Dobre imię jest lepsze niż pachnący olejek, a dzień śmierci lepszy niż dzień urodzin. Lepiej pójść do domu żałoby niż iść do domu wesela, gdyż śmierć jest końcem każdego człowieka i dobrze jest, gdy ktoś myśli o niej. Lepszy jest ból niż śmiech, bo zasmuca on twarz, lecz uszlachetnia serce. Serce mędrców jest w domu żałoby, a serce głupców w domu wesela. Lepiej słuchać upomnień człowieka mądrego, niż wysłuchiwać pochlebstw głupiego, bo śmiech głupiego jest podobny do trzasku cierni płonących pod kotłem. Także i to jest marnością, bo przemoc może zepsuć mądrego, a podarunki mogą znieprawić serce. Lepiej jest zakończyć jakąś sprawę, aniżeli ją zaczynać. Lepsze usposobienie pogodne, niż duch wyniosły. Nie pozwalaj, by Twój duch rozpalał się gniewem, bo tylko głupcy noszą w sobie skłonność do gniewu. Nie pytaj się, dlaczego dawne czasy były lepsze od dzisiejszych, bo nie jest mądrą rzeczą stawiać takie pytanie. Dobrze jest posiadać mądrość i jakiś majątek, i każdy człowiek może mieć z tego pożytek, gdyż pod osłoną mądrości żyje się tak samo jak pod osłoną pieniądza. Jednakże cenniejsza jest wiedza, gdyż mądrość przedłuża życie tego, kto ją posiada. Staraj się zrozumieć dzieło Boga nikt nie może wyprostować tego, co zostało skrzywione. Bądź radosny w dniu szczęśliwym, a w dniu nieszczęścia rozmyślaj. Bóg zsyła szczęście i nieszczęście w taki sposób, że człowiek nigdy nie wie, co go spotyka w przyszłości. Wszystko widziałem w moim marnym życiu, ktoś prawy ginie pomimo swej prawości, a złoczyńca długo żyje ze swoją nieprawością. Nie bądź przesadnie sprawiedliwy. I nie bądź mądry ponad miarem, dlaczego miałbyś się wystawiać na zgubę? Ale też nie bądź zbyt nieprawy i nie bądź głupcem, dlaczego miałbyś umrzeć przed czasem. Dobrze, jeżeli będziesz się trzymać jednego i od drugiego swej ręki nie odejmiesz, bo kto boi się Boga, znajdzie powodzenie tak w jednym, jak i w drugim. Mądrość daje człowiekowi większą ochronę, niż dziesięciu rządców może zapewnić miasto. Jednak nie ma na ziemi człowieka tak prawego, by zawsze dobrze postępował i nigdy nie popełnił grzechu. Zresztą nie przywiązuj wagi do każdego słowa, jakie ludzie mówią, byś nie posłyszał, jak twój sługa ci złorzeczy, Bo Twoje serce poświadcza, że wiele razy i ty sam mówiłeś źle o swoich bliźnich. Poddałem wszystko pod osąd według zasad mądrości. Powiedziałem sobie, chcę postępować jak człowiek mądry, ale ten cel okazał się dla mnie nieosiągalny. Rzeczywistość jest niezmierzona i niezgłębiona. Któż może ją pojąć? Wtedy oddałem się całym sercem zdobywaniu wiedzy. Usiłowałem zgłębić, czym jest mądrość i jaka jest racja bycia różnych rzeczy. Chciałem poznać, co jest bezbożność i głupota, brak rozumu i szaleństwo. Doszedłem do stwierdzenia, że kobieta, która jest pułapką, zadaje więcej goryczy niż śmierć. Jej serce jest jak sieć. A ręce, jak więzy. Ten, kto jest miły Bogu, ominie jej zasadzki, ale grzesznik wpadnie w jej siłę. Spójrz jednak, co odkryłem, gdy postanowiłem przyjrzeć się rzeczom jednej po drugiej, mówi kochelet, i doszukać się racji wszystkiego, mimo że wszystkiego nie zgłębiłem i wciąż dociekam. Na tysiąc mężczyzn znalazłem jednego prawego, ale kobiety prawej nie znajduję ani jednej w całej ich liczbie. Oto jedna rzecz, którą zrozumiałem. Bóg uczynił ludzi prawymi, ale oni szukają licznych wykrętów.